Cześć, witam wszystkich. Zróbmy aktualizację obecnej sytuacji. Pokażę Wam, jak wygląda teraz Bitcoin. My widzimy to, że u nas się pojawia trójkąt. Trójkąt występuje zawsze jako właśnie fala korygująca i właśnie to jest fala, powiedzmy, kontynuacji naszego trendu. Tak? Pytanie jest tylko w tym, czy to jest fala cztery, czy to jest fala B. I właśnie ja zaraz Wam pokażę dwa scenariusze, które tutaj u mnie istnieją i powiem Wam od razu, że ja swój long trzymam, ja jeszcze nie sprzedałem wszystkiego. Dlaczego? A, dlatego, że według mnie na altcoinach przede wszystkim sytuacja wygląda normalnie. My normalnie możemy teraz dostać wzrost jeszcze tam powiedzmy na jakieś dwadzieścia procent, to absolutnie jest możliwe, dlatego właśnie ja wszystkiego na altach jeszcze nie sprzedałem. Ale jeżeli chodzi o Bitcoin, to oczywiście, że możemy dostać bardziej głęboki spadek i właśnie teraz ja Wam pokażę, jak, to, jak, jak ten scenariusz może wyglądać, tak? Ok, więc odnośnie, odnośnie Bitcoina. My widzimy z Wami to, że się pojawia trójkąt. A jeżeli patrzymy na tą sytuację bardziej globalnie, my, my zrozumiemy z Wami to, że tak, ten trójkąt, on występuje zawsze jako przedostatnia fala, więc pytanie jest tylko w tym, w jakim kierunku będzie wyjście z tego trójkąta. Jeżeli my zobaczymy wyjście z tego trójkąta w górę, w takim razie realizuje się scenariusz taki, że to jest A, B, C, po którym według mnie, czyli po tym wzroście, według mnie tak czy siak my zobaczymy spadek. Nie wiem, jak nisko to pójdzie, ale według mnie to jeszcze nie będzie zmiana kierunku. Jeżeli my zobaczymy wyjście z tego trójkąta w dół i mi się wydaje, że to, nie mówię z pewnością na sto procent, że takie coś będzie, ale mi się wydaje, że takie coś jest możliwe, no to ja bym, ja bym a, traktował to jako właśnie pierwszą falę spadkową, czyli falę A. I właśnie po tej fali spadkowej, czyli po tym impulsie, my dostaniemy przynajmniej lokalną korektę. Na tej korekcie można zarobić około pięćdziesiąt procent. Więc ja jestem przygotowany do tego, że my zobaczymy bardziej głęboki spadek. I właśnie jak ja do tego, jak ja do tego jestem przygotowany, ja po prostu swój stop loss pociągam pod swoje wejście na altcoinach, które kupowałem jeszcze wcześniej. I właśnie o wejściu w altcoiny ja mówiłem w poprzednim nagraniu, pokazywałem, gdzie było wejście, więc możecie sobie zobaczyć. Więc odnośnie altcoina, a odnośnie bitcoina, nas interesuje teraz strefa mniej więcej trzydzieści osiem, tak? Jeżeli w okolicach trzydzieści osiem my zobaczymy z wami właśnie wyjście z tego trójkąta w dół, czyli pierwsza fala spadkowa, po korekcie można nawet próbować short, licząc na to, że my z wami zobaczymy takie coś, że e, to jest jeden, dwa i my musimy dostać trzy, później cztery i pięć. I właśnie wszystko, co nam jest potrzebne, to po prostu pojąć, gdzie jest fala czwarta. Jeżeli my zobaczymy z wami jakiś trójkąt, my już z wami wiemy to, że trójkąt występuje zawsze jako przedostatnia fala, więc my kupujemy podczas właśnie później tej fali piątej, czyli podczas tego ostatniego spadku.
Czyli podobna sytuacja była u nas tutaj na altcoinach. Widzimy z Wami trójkąt, wyjście z trójkąta w dół, kupowaliśmy w okolicach dwieście pięćdziesiąt pięć. Otwieramy Litecoin, widzimy z Wami tutaj trójkąt, wyjście z trójkąta było w dół, kupowaliśmy w okolicach sto trzydzieści pięć. Nie wiem, tam otwieramy Ethereum, widzimy z Wami trójkąt, pokażę może sytuację bardziej lokalnie. O, widzimy z Wami takie coś, tak, to jest trójkąt, trójkąt występuje zawsze jako przedostatnia fala, dostaliśmy spadek i właśnie podczas tego spadku kupowaliśmy. Więc takie coś, takie coś powinno się pojawić na Bitcoinie i jeżeli takie coś się pojawi, my z Wami rozumiemy to, że właśnie będzie, będzie u nas właśnie wejście w rynek bardziej, powiedzmy, długoterminowe później, tak? Czyli my zrozumiemy z Wami to, że w czerwcu, w czerwcu my możemy zarabiać spokojnie na właśnie tej tutaj korekcie. Czyli ta fala B, oczywiście, że ona się nie skończy za, nie wiem, tam jeden tydzień. My będziemy tutaj przez jakiś czas się korygować. No i właśnie dzięki temu, że ta korekta będzie trwała powiedzmy tam kilka tygodni, my już wiemy, że w czerwcu my możemy działać w taki sposób, że u nas możemy się opierać tylko i wyłącznie na to, że u nas jest A, B, C i właśnie wszystko jest oparte na impuls, korektę i impuls. I właśnie my możemy spokojnie sobie działać tutaj. Po prostu my z Wami rozumiemy to, że do tego spadku powinna być korekta. I właśnie po prostu my z Wami możemy otworzyć albo long podczas fali piątej, czyli już powiedziałem tak, że jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeżeli takie coś będzie, no to w takim razie my możemy z Wami podczas fali piątej kupić, licząc na to, że my idziemy z Wami później na korektę i właśnie na tej korekcie my możemy już zarabiać. I po prostu, jeżeli my zobaczymy ten impuls w dół, to my musimy być przygotowani do tego, że, że powiedzmy po, później, później, po tym właśnie spadku, po tym impulsie my zobaczymy z Wami korektę, czyli my musimy mieć U S D T. To jest to, o czym ja mówiłem Wam w poprzednim nagraniu, że ja całkiem dopuszczam to, że bardziej głęboka korekta, ona jest możliwa. Więc jeżeli my zobaczymy z Wami impuls w dół, no to w takim razie my przenosimy po prostu falę A do tego poziomu tutaj i idziemy z Wami, idziemy z Wami później na korektę A, B, C, to będzie fala B i później bardzo ewentualnie, że my zobaczymy bardziej głęboki spadek. Ale o tym mówić trochę za wcześnie według mnie. Na razie opieramy się na to, że u nas może być wyjście z tego trójkąta w dół. I jeżeli to wyjście będzie, to w takim razie ja już powiedziałem, co my musimy tutaj robić. My musimy z Wami policzyć pięć fal w dół i właśnie pojąć, gdzie się znajduje fala czwarta. Później podczas fali piątej wchodzimy w rynek i idziemy na korektę. Zarabiać możemy na tej fali A, później będzie jakaś lokalna korekta, podczas której można kupić albo więcej, albo właśnie sprzedać tutaj podczas tego wzrostu i później podczas tej korekty kupić taniej i zarobić na tej fali C jeszcze. Albo zaczekać na potwierdzenie wzrostu, czyli na pierwszą falę, fala A, później korekta fala B, nasze wejście w rynek i możemy wziąć falę C.
Czyli my już rozumiemy, jak my możemy działać, ale najpierw musimy dostać potwierdzenia, czyli ten spadek, czyli musimy pojąć to, że u nas jest faktycznie impuls w dół. Dopóki tego nie ma, to niestety mówić o tym trochę za wcześnie. No i właśnie, skoro ja dopuszczam to, że my zobaczymy spadek, skoro my zobaczymy impuls, skoro my zobaczymy bardziej głęboki spadek, powiedzmy tam do poziomu dwadzieścia pięć, to dlaczego ja w takim razie trzymam long na altcoinach? Po co to jest potrzebne, tak? A właśnie dlatego, że jeżeli popatrzymy na alty, to my widzimy z wami to, że u nas jest tutaj impuls, korekta i właśnie według mnie my jesteśmy w trakcie teraz fali C. I wizualnie to wygląda w taki sposób, że nam brakuje jeszcze jednego wzrostu i właśnie dlatego ja trzymam swój long. Mój stop loss, on jest już pod wejściem, on jest maksymalnie ograniczony, nawet jest na plusie już. I właśnie ja po prostu sobie spokojnie trzymam, po prostu spokojnie trzymam, bo ja rozumiem, że jeżeli ja mam rację z tym właśnie A, B, C, to w takim razie ja na tym wzroście zarobię po prostu jeszcze więcej i e, po prostu dadzą możliwość sprzedać powiedzmy wyżej. I skoro dadzą sprzedać wyżej, w takim razie ja zarobię więcej. Jeżeli takie coś będzie, jeżeli ten scenariusz się realizuje, ok, super, fajnie, ja w takim razie zarobię jeszcze więcej. Jeżeli tego nie będzie, w takim razie my zobaczymy spadek i będzie wybicie mojego stop lossa, ale mój stop loss już jest pod wejściem, czyli moje ryzyko jest maksymalnie ograniczone. I nawet jeżeli mój stop loss wybije, w takim razie po prostu ja przechodzę na scenariusz z właśnie tym trójkątem, my zobaczymy ten bardziej głęboki spadek i ja już rozumiem, co ja muszę robić, co ja muszę robić tutaj, żeby właśnie zarobić przynajmniej na tym tutaj wzroście, na tej korekcie do właśnie tego spadku. Czyli ja rozumiem, że ja mogę lokalnie działać w long. I ja już rozumiem, że przede mną jest fala A, fala A, B, C i podczas właśnie tej korekty ja mogę już tutaj działać i zarabiać na tym właśnie wzroście, przynajmniej lokalnym, do tego tutaj spadku. Więc musicie być przygotowani do tego, że właśnie może być spadek, czyli mieć U S D T, żeby kupić albo kupić więcej. To w sumie nie ma żadnej różnicy. I jeżeli kupowaliście ze mną wcześniej, nie ma różnicy, czy wy jesteście na mojej grupie, czy nie. Jeżeli kupowaliście wcześniej alty, tak, w takim razie po prostu pociągacie swój stop loss, czyli maksymalnie musicie ograniczyć swoje ryzyko. Jeżeli chodzi na przykład o monetkę Ethereum, to swój stop loss już można oczywiście, że pociągać pod poziom dwa dwieście według mnie, czyli poniżej tego poziomu raczej już Ethereum nie pójdzie, czyli to, co kupowaliśmy tutaj podczas spadku do poziomu dwa koła, możecie właśnie teraz przestawić swój stop loss nawet na plus. Jeżeli chodzi o B N B, kupowaliśmy w okolicach dwieście pięćdziesiąt pięć, swój stop loss według mnie można już pociągać na poziom dwieście dziewięćdziesiąt. Poniżej tego poziomu raczej już żadnego żadnego spadku nie będzie. A jeżeli będzie, w takim razie my idziemy w dół. Dokładnie tak samo monetka Litecoin, swój stop loss mi się wydaje, że można już dać na poziom sto sześćdziesiąt, czyli jeżeli my zobaczymy z wami takie coś, to w takim razie poniżej poziomu właśnie sto sześćdziesiąt cena raczej już nie pójdzie. Więc maksymalnie, maksymalnie staramy się teraz ograniczyć swoje ryzyko. No i co? I spokojnie sobie czekamy właśnie na realizację scenariusza albo ze spadkiem, albo ze wzrostem. Jeżeli będzie wzrost, w takim razie trzymamy jeszcze long, tak, czyli wszystkiego nie sprzedaliśmy i po prostu na tym wzroście zarobimy jeszcze więcej. Jeżeli będzie spadek, w takim razie wybije stop loss i przechodzimy na scenariusz z impulsem, korektą, impulsem. Ale przynajmniej na tej korekcie my możemy zarobić tam około pięćdziesiąt procent. I to jest właśnie sporo. Mi się wydaje, że to jest bardzo fajna możliwość, żeby zarobić trochę więcej, powiedzmy tak, do naszego, do naszej depozytu, do naszego kapitału, powiedzmy tak, czyli żeby powiększyć, powiedzmy, swój kapitał. Więc musimy teraz patrzeć na sytuację bardziej lokalnie, czyli na razie nie będzie czegoś takiego, jak było tutaj. Czyli my nie możemy cały czas rosnąć i właśnie dlatego, dlatego teraz my musimy działać bardziej lokalnie. Ale opieramy się teraz tylko i wyłącznie na fale. Jeżeli widzimy to, że jest trójkąt, pamiętamy, że trójkąt jest zawsze przedostatnią falą, czyli jeżeli będzie wyjście w górę z tego trójkąta, to później będzie tak czy siak korekta. Jeżeli będzie wyjście w dół z tego trójkąta, w takim razie nie warto tym się przejmować, bo trójkąt jest zawsze przedostatnią falą. Czyli my zobaczymy tutaj impuls w dół, po którym nastąpi właśnie globalna korekta do tego tutaj spadku. Więc tutaj wszystko jest ok. Po prostu musicie być przygotowani do tego, że ten spadek może być i właśnie nie warto teraz handlować na całą, całą depozyt, na cały swój kapitał. Musicie mieć wystarczająco U S D T i właśnie ograniczyć swoje ryzyko, czyli pociągać swój stop loss, żeby po prostu, po prostu jeżeli się wydarzy takie coś, że my zobaczymy spadek, to nawet jeżeli wasz stop loss tam, powiedzmy, wy nie kupowaliście, wy nie kupowaliście razem ze mną, kupowaliśmy tam, kupowaliście trochę później, powiedzmy, tak, i wasz stop loss teraz jest nie pod wejściem, nie na plusie, a powiedzmy wasz stop loss jest teraz tam na minusie i na przykład wy, wy tam boicie się teraz cokolwiek robić, tak, czyli po prostu chcecie poobserwować, po prostu zobaczyć, co będzie się działo i zaczekać na wyjście z tego trójkąta, to właśnie zróbcie to. Nie trzeba, <clears throat> nie trzeba cały czas być w rynku. Możecie sobie, nie wiem, tam dwa, trzy, cztery, pięć dni, tydzień posiedzieć poza rynkiem, po prostu zaczekać na wyjście z tego trójkąta. A jeżeli będzie wyjście w dół, ok, super, wy już rozumiecie, że u nas jest właśnie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wy musicie po prostu policzyć pięć fal w dół, czyli policzyć impuls, jak było tutaj, E, tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jak było tutaj, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli po prostu musicie pojąć, gdzie się skończy ten spadek i kupić po prostu podczas właśnie fali piątej, licząc na to, że my zobaczymy przynajmniej lokalną korektę i wy już rozumiecie, że na tej korekcie można zarabiać. No, więc jakoś tak wygląda ta obecna sytuacja. Więc podsumowując to wszystko, ja mogę powiedzieć, że ja nie sprzedałem jeszcze wszystkiego, ale ja pociągam swój stop loss pod właśnie swoje wejście, żeby maksymalnie ograniczyć swoje ryzyko. Odnośnie, odnośnie Bitcoina, to wizualnie się pojawia trójkąt. Trójkąt występuje zawsze jako przedostatnia fala, więc jeżeli się okaże później, że to jest właśnie fala cztery i my zobaczymy wyjście z tego trójkąta w dół, w takim razie my przechodzimy na obliczenie takie, że to jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli pierwsza fala globalna spadkowa fala A, po której nastąpi korekta, przynajmniej lokalna, do tego spadku, czyli mniej więcej do poziomu tam trzydzieści osiem czterdzieści, cena jeszcze wróci i właśnie to jest możliwość zarobkowa, przynajmniej lokalna, na tej właśnie korekcie fala A B C można wchodzić w rynek i właśnie zarabiać. Więc po prostu obserwujemy i musimy pojąć, w jakim kierunku będzie wyjście z tego trójkąta. No i w sumie tyle. Dobra, więc taka szybka aktualizacja. Dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia.